I jestem. Teraz będę szukała mojej przyjaciółki, bo nie wiem, gdzie ona stoi, czym ona teraz jeździ. Zobaczcie, jak jest pięknie, a jakiego ja mam tu cudownego towarzysza. I tak sobie spacerujemy, prawda? Też masz takie piękne niebieskie oczka? Tak. A tu mamy Paulinę, którą już znacie. I Dodgera.
Bez brzucha.
Co?
Bez brzucha się śmieję.
Bez brzucha. A właśnie, ciekawe, czy było widać w ogóle na filmie. O właśnie, to tu jest brzuch. <laughs> Tu jest brzuch, a tu jest Paulina. A tu jest piękna okolica. Yummy. Takiego mamy towarzysza, a tu mamy modelkę. <laughs> Wow! Cześć, słuchajcie, witam się z Wami w innym pomieszczeniu. W ogóle jakie mam tło. Moja przyjaciółka zadbała o wszystko, słuchajcie. Byłyśmy na lumpach, kupiłyśmy super rzeczy i za chwilę Wam obydwie pokażemy je. Także zapraszam Was do oglądania dalej. Oczywiście zapraszam też do zostawiania łapek w górę i subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Także weźcie kawkę, herbatkę i lecimy. Zaczniemy może od Pauliny. Przepiękny sweterek, świetna spódniczka i zarąbiste buty. Buty no name, ale słuchajcie, pasują do wszystkiego, białe i właściwie nówki. Także rewelacja. Katana. Aha, o cenach nie mówimy, ale słuchajcie, podsumujemy. Ja wydałam w sumie 145 zł na wszystkie rzeczy, włącznie z butami i z dodatkami, które zaraz zobaczycie.
5.
A ty?
A ja 185. Też za wszystko.
Także zobaczycie, bo Paulina ma dużo więcej rzeczy i naprawdę ma takie smaczki, że szok. Moje buty, konwersy, zdezynfekuję je tylko, ale są nówki funkiel dla srok. Zaraz pokażę z bliska, jak wyglądają, ale no rewela. W ogóle chwyciłam i ktoś je odłożył. I ja je po prostu chwyciłam. Także katana 10 zł. <laughs> Szybka przebiórka gór i 5 zł.
5 złotych.
5 zł. Bardzo fajny sweterek, taki widzicie, fiu fiu. Wiadomo, że pewnie lepszy jakiś biały topik szary, a twoja bluza rewela. W ogóle marynarskie, tak, marynarskie klimaty, crop topik, no ale przy takiej talii można nosić crop topiki.
Jest przemiła w dotyku. Super. Proszę cię.
<laughs> Więc przebieramy się. Piękna pistacjowa pięciozłotóweczka, piękna pistacjowa krótka bluza.
Pięciozłotóweczka.
O dole już rozmawialiśmy, a teraz przejdźmy do mnie. Nie, dół jest pożyczony, także nie zachwycajmy się dołem, bo to nie mój, to jej. <laughs> Ale góra jest w całości zakupiona dzisiaj. Ta piękna oto kamizelka sweterkowa w obłędnym landrynkowym kolorze, z tymi warkoczami, no, a koszula. To jest jakiś chiński no-name, także tu się nie spuszczajmy, ale to jest ASOS.
Ale jest piękna i ten kołnierz.
Jak ja ją zobaczyłam, ktoś ją odłożył. I ja od razu ją wzięłam. I jest super, naprawdę mi się bardzo podoba. Ona sama też będzie ekstra wyglądać. Będziemy stylizować na pewno, chociaż...
Tak, wygląda super, ale jak mówiłam, ja widzę albo leginsy obcisłe, albo bez kamizelki i ołówkowa spódnica.
<laughs> Tak. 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 I Asia torebkę jaką jeszcze byś dała, jakiś Louis czy <laughs> ten i wiesz, i pani milionerka, nie?
Tak, i
Także tak, wiecie, to moja przyszłość. <laughs> Ale spoko, będę się dzielić. Słucham, kto ci tę górę oddał? Kto?
Nie powiem.
I powiedz za ile? <laughs>
Ona za 5 złotych. Ale ma krótkie rękawy, dlatego jej nie wzięłam.
Tak. Nie, nie, nie wzięłam z dwóch względów. Dlatego, że mam ile bluz ci mówiłam.
No tak.
To jest raz. Same prawie różowe.
To raz.
To jest dwa. Trzy.
O.
Piękna jest. Ja ją od razu chwyciłam. Typowo vintage styl. Trochę rękawki ma przykrótkie, ale większość tych bluz takie ma. I tu to mnie drażniło. Jednak ja mam większe boobs. <laughs> Ty też masz już większe niż kiedyś, ale i tak ja się po prostu niekoniecznie w niej czułam i przekazałam. I jest przesztosem i też do czarnych, do wszystkiego tak naprawdę, nie?
Idealnie. Będzie noszona. Uniwersalna.
Rewela.
Ale to
Teraz przejdźmy do mnie, słuchajcie. Ten oto przepiękny, nowy komplet. Tu nawet widać, że to nigdy, nigdy, nigdy.
nie noszone.
Nowy komplet. To nie jest piżama. Wbrew temu, co mogłoby się niektórym wydawać. Nie, ja będę w tym chodzić na dwór. Boski kolor, prawda?
Ja nie będę się wypowiadać, bo jestem zazdrosna. <laughs>
Porwałam jej syna i poszłam do drugiego punktu i nie czekałam na nią i jej koleżankę. I skorzystałam.
Także ja się nie wypowiadam, jest brzydki, nie pasuje i powinien być mój. <laughs>
Ale to było podziękowanie.
Nie, żartuję, żartuję. Jest piękny i pięknie wygląda. Naprawdę.
A teraz
Podoba mi się.
torebusia, którą oglądałam, potem wy oglądałyście, nie?
Tak.
Finalnie została i tak podeszłam i jeszcze raz zaczęłam ją oglądać, mówię, nie, no dobra, zapytam ile i finalnie za 20 zł ją kupiłam.
Ale jest fajna, bo jest taka jakby z drewna, nie? To jest jakby sklejka, nie sklejka, ale taka drewniana.
Ona jest tak, takie, no, taka drewniana, tu mamy na magnesik, możemy wszystko wrzucić, wszystko lata i będzie pewnie hałasować, bo o drewienko będzie hałasować, ale to jest coś takiego innego i wy wiecie, że mi brakowało torebki do sukienek, do takich stylówek w innych kolorach niż czerń na przykład, nie? No to ja nie mam nic, więc
Więc jest idealne. I połączenie tego brązu, bieli, granatu.
tak,
Bo to granat, nie? Tak, granat.
granacik, no. Także super jest i dwie dyszki kosztowała, także ja jestem zachwycona. Góra, kolejna góra, kolejna zielona też, Speedy Gonzales. Nie no, zarąbista jest, słuchajcie.
Trochę sprana.
Nie, to jest taki vibe, co ty?
Albo to tak jest.
No, przecież te w Zarze, z
Nie no, śmieję się, żartuję.
Dumbo, wszystko to jest dokładnie taki klimat. Także rewela i kolejne 5 zyla, nie?
Złoto.
<laughs> Zarąbiście. Także tu będziemy mieli góry, góry, góry.
Ale zaraz przejdziemy do sukienek.
Ale będą też sukienki, właśnie tak.
Sukienki, tak.
A ja nie miałam żadnej sukienki. Została to w serduszka i dobrze, całe szczęście.
No.
Ale za to mam spódniczkę. Taką.
Piękny kolor.
I górę pożyczoną. <laughs> Góra też nie moja. Góra pożyczona. Ale spódniczka, ona jest nówka. Wydaje mi się, że ona jest nówka.
Nawet nigdy nikt chyba jej nie nosił, bo nie jest nawet ani rozciągnięta, ani nie widać, żeby...
Nie. Nigdy chyba. I mamy wersję z gołą nogą. Wyobraźmy sobie, nie wiem, coś tu. <laughs> I mamy wersję na Asię. Z tymi nowymi oto butami, z moją skarpetą. Także
Te buty to musisz później tak wziąć i tak z bliska pokazać. <laughs>
dwa klimaty mamy. <laughs> I oto jesteśmy.
Jeden i drugi dobry.
Dokładnie tak. Jestem jako towarzyszka, dlatego że tu mamy pełną stylizację, a ja mam rzecz nie dla siebie, tylko dla Pawła. Kupiłam mu z Freda Perego. Nie wiem, czy on zawsze jak mówię Fred, <laughs> to jakoś tak mi dziwnie, sorry.
Skojarzenia?
Nie wiem. Dobra, nieważne. Kontynuujmy. Taką fajną, ładny niebieski kolor. Nigdzie nie jest zniszczona. Mam tylko nadzieję, że będzie mu dobra, bo to jest rozmiar S.
Ale fajna, on lubi tą markę, także git i 5 cyla kosztowała. A tu mamy piękną bluzeczkę z obłędnym dekoltem, bardzo ładną linią podkreśloną biustu. No i moją spódniczkę, żeby było tak różnorodnie, wiecie. <laughs> Ale jest super.
Chociaż trochę ponoszę, zobaczę, jak to jest.
<laughs> Jest naprawdę super, nie? Mi się bardzo podoba i jestem kobietą z preferencjami do mężczyzn, a naprawdę wzrok po prostu odbiega, nie? Biega gdzieś tutaj. Także jeśli wam też biega, to się nie martwcie. Zmieniamy trochę i lecimy z ręki. Będą to szybsze ujęcia, żeby tutaj nie peszyć mojej kochanej Paulinki, nie stresować.
Nie stresować.
Bluzeczka, którą udało mi się wyrwać, słuchajcie. I na tobie po prostu wygląda sztos. Od razu przekazałam, no i mamy efekt finalny. Do tej spódniczki też bardzo fajnie wygląda. Co myślisz?
No mi się bardzo podoba przede wszystkim kolor, bo polubiłam się z różem. Więc tak, kolory jak najbardziej na lato będzie idealna.
No naprawdę jest konkret i do dresów.
Spodenki, dresy, spódniczki, wszystko będzie fajnie wyglądało.
Tak, tak. No to mamy to. Wróciłyśmy do jeansowej spódnisi, no bo jest uniwersalna i do wszystkiego, nie?
Uniwersal.
I mamy piękną koszulę w takie śliczne małe serduszka czarne.
Serduszka. Czarne.
Super. Do wszystkiego bardzo, bardzo fajne. To nie jest to samo, jak widzicie, piękny dekolt, krótki rękawek i malutkie białe groszki. Kopertowy fason i pięknie wygląda sylwetka. Jest i piękny sweterek niebieski z Zary w rozmiarze S. Bardzo ładnie wygląda i ma bardzo ładne guziczki. Mamy dwóch modeli. Jeden piękny dres, gwiazdeczki śliczne, granatowy dół, smoczek, jedyny w swoim rodzaju piękny pilot w ręce, a druga to koszula, która ma super print, bardzo piękny kolor, przede wszystkim Pauliny cera i w ogóle to jak wygląda, no rewelacja, bardzo mi się to podoba.
Boże, ja cię chyba zatrudnię do komplementowania, słuchaj, naprawdę.
Piękna sukieneczka w deseń, który Paulina lubi i mogę prosić Cię, żebyś pokazała nam plecy.
Pewnie.
Ojej, bardzo ładne plecy. Ona jest chyba wiskozowa, to jest Topshop.
Tak, nie niecąca się, więc idealnie i do auta, i przy dzieciach.
Wygląda tak, niepotliwa, idealna naprawdę. Fajnie też będzie wyglądać z paseczkiem, też z innymi ciężkimi butami, chociaż tak też jest bardzo fajnie, naprawdę. Tak na roboczo, ale Paulina zamówiła sobie taką obłędną marynarkę. Ona jest Only, kupiła ją na Allegro i zobaczcie, jak fajnie wystylizowała tą sukienkę z tą marynarą. Ostatnia, last but not least.
Piękna. Słuchajcie, widziałyśmy ją na zdjęciach, prawda? Obydwu nam się spodobała. Kolory są obydwu. Ona jest nowa, to jest Warehouse i bardzo fajny materiał, ale jest to sukienka zdecydowanie dla Pauliny. Dla mnie była za mała, no ale i tak ona ją wyrwała, więc wiecie.
Udało się.
<laughs> Super, bardzo ładnie w niej wyglądasz.
No, powiem ci, że tak, podoba mi się.
To było nasze wspaniałe mierzymy. My już skończyłyśmy. Tutaj mamy jedzącego pana, kochaną Paulinę. Bardzo Ci jeszcze raz dziękuję za pomoc, za udział w moim filmie.
Ja również.
Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało, że miło spędziliście z nami czas, a my się z Wami żegnamy. Pa, pa!